W pierwszej części chcielibyśmy przede wszystkim podziękować. Otóż, Szanowni Państwo, po raz kolejny Polacy udowodnili, że w momentach trudnych, w momentach kryzysowych wszyscy jesteśmy w stanie się zmobilizować, jesteśmy w stanie być razem, jesteśmy w stanie otworzyć swoje serca i pomagać bliźnim. Przede wszystkim wielkie wyrazy podziękowania dla wszystkich tych, którzy wzięli udział w tej pierwszej części powodzi, w pierwszych godzinach, w pierwszym momencie, w pierwszych sekundach, czyli podziękowanie dla strażaków, dla strażaków ochotników, dla strażaków Państwowej Straży Pożarnej, dla wojsk, Wojsk Obrony Terytorialnej oraz oczywiście naszych wojsk polskich i wszystkich służb, które brały w tym udział. Ja nie wymienię oczywiście wszystkich, ale brali w tym udział ochotnicy z Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratowniczego, z GOPR-u. Wiem doskonale, że brali w tych akcjach i biorą nadal, bo przecież w drugiej części Polski, w tej bardziej już w części zachodnio-północnej Polski ta powódź nadal się przesuwa. I ci wszyscy, którzy mogli, mogą, biorą w tym czynny udział. My również jako osoby, którym bliskie jest pomaganie, z pewnością również w to się włączyliśmy i o tym parę słów Państwu powiemy. Więc wielkie słowa podziękowania. No i niestety trochę też słów dotyczących bezpośrednio możliwości wsparcia takiego z perspektywy naszej poselskiej pracy byłych ministrów, tego co dzieje się w tej chwili w naszym państwie. Otóż przede wszystkim, Szanowni Państwo, mamy wielki kryzys, jeżeli chodzi o działania polskiego rządu. Wiemy doskonale, że ci wszyscy, którzy zajmują się zarządzaniem kryzysowym, nie spełnili swoich obowiązków. Właściwie można powiedzieć, rząd w tej sytuacji bardzo słabo się sprawdza. Proszę sobie wyobrazić, co byłoby w takiej sytuacji, jak jest w tej chwili, gdyby to za naszych czasów pan premier Mateusz Morawiecki, czy pani premier Beata Szydło, czy ktokolwiek z obozu Zjednoczonej Prawicy nie był w stanie przestrzec samorządów przed tym, że zbliża się tak wielka fala powodziowa, tak wielkie opady, mimo tego, że takie ostrzeżenia, jak się okazuje, nie tylko z instytucji meteorologicznych polskich, ale również europejskich do Polski napływały, bo wiemy doskonale, że dużo wcześniej niż sama fala powodziowa te ostrzeżenia do Polski zostały wysłane, nawet 10 września, jak doskonale już Państwo wiecie, rząd polski miał wiedzę na ten temat, że będzie to bardzo duże zagrożenie dla wszystkich mieszkańców i słowa pana Donalda Tuska dotyczące tego, że nie widzi tutaj zagrożeń, że ta sytuacja nie jest trudna, właściwie uspokajające wszystkich tych, którzy powinni właśnie w tej chwili mieć wiedzę na ten temat, również są współwinne temu, że ta akcja ratunkowa przebiegała tak pomału, tak trudno. Drugi temat, Szanowni Państwo, to zapewnienia ze strony rządu. Otóż, Szanowni Państwo, wiemy doskonale, że akurat tutaj, w naszym powiecie, w mieście, w Bielsku Białej, mamy do czynienia z sytuacją, która powódź powtórzyła się dwa razy w ciągu 3 miesięcy.
Przypomnę tylko, że początkiem czerwca tego roku tutaj na naszym terenie mieliśmy do czynienia z powodzią błyskawiczną Bielsko-Biała, powiat bielski, duże opady, które spowodowały wiele strat. Prawda jest taka, że tamte straty, tamte przygotowania naszych samorządów były trochę na innym poziomie niż w tej chwili, ale jednak po tym wszystkim nasz powiat, nasze miasto zwróciło się o to, aby wypłacić odszkodowania i chciałbym tylko, korzystając z pomocy, przypomnieć, że w sumie służby powiatu wdrożyły procedury konieczne do pozyskania środków rządowych, czyli zwróciły się, tak samo jak było to za naszych rządów, o to, aby rząd, aby przez Urząd Wojewody udało się pozyskać odszkodowania z tytułu tej powodzi. Ja pamiętam doskonale, jak na naszym terenie był wówczas pan wojewoda, zapewniał o tym, że to finansowanie, że ta pomoc do naszego regionu trafi. Powiat oszacował straty w kwocie prawie 20 milionów złotych. Ta kwota składa się z następujących pozycji. Przypomnę, czerwiec tego roku. Powiatowy Zarząd Dróg, dwie drogi o zniszczonej nawierzchni, trzy mosty, w sumie na kwotę 19 milionów 365 tysięcy, szpital pediatryczny, przyziemie pawilonu numer 1, izby przyjęć pawilonu numer 2, w sumie 155 tysięcy, ale możemy powiedzieć również o Centrum Psychiatrii, zalanie pomieszczeń piwniczych, straty szacowane na 157 tysięcy. Po dwóch miesiącach, szanowni państwo, dopiero po dwóch miesiącach okazuje się, że powiat dostał taką promesę interwencyjną dotyczącą tego, że 7 sierpnia ten protokół pomiędzy powiatem a wojewodą, województwem został uzgodniony na kwotę 13 milionów, a więc już ta kwota spadła dosyć znacząco. I co? No każdy z Państwa myśli, że temat zakończony. Otóż nie. Do dnia dzisiejszego te środki na konto powiatu czy Urzędu Miasta Bielska-Białej nie wpłynęły. Nie mamy takich informacji, że ta pomoc wpłynęła, a mamy już kolejną powódź, a mamy już kolejne problemy, a mamy już kolejne gospodarstwa zalane. Nasz powiat, jak Państwo wiecie, czy Czechowice, czy Iłownica, czy Wilamowice są bardzo poszkodowane wskutek tej powodzi i znów pojawia się ten sam komentarz. Otóż, że my pomożemy, że rząd pomoże, więc my występujemy tu wszyscy o to, aby ten rząd rzeczywiście zajął się pracą i pomagał tym, którzy tej pomocy potrzebują. Ja sam na komisjach pytałem o termin, o jakie kwoty i kiedy te środki zostaną wypłacone. Niestety takiej odpowiedzi nie otrzymałem. Z drugiej strony, szanowni państwo, aby nie było tylko tych informacji dotyczących tych złych, no jednak jest trochę w tym takiego pozytywu. Otóż wiemy doskonale, że wiele osób zwraca się do nas informacjami, z pytaniami, w jaki sposób można pomóc, w jaki sposób możemy pomagać tym, którzy najbardziej ucierpieli. O tym powiedzą moi szanowni koledzy. Myślę, że od pana ministra Stanisława Szweda zaczniemy i na koniec jeszcze, jeżeli państwo będą mieli jakieś pytania, to odpowiemy na te pytania. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Również przyłączam się do wszystkich podziękowań dla Ochotniczych Straży Pożarnych, Państwowej Straży Pożarnej, Wojsk Obrony Terytorialnej, wszystkich samorządów z naszego terenu, którzy po raz kolejny zdali egzamin w tej trudnej, bardzo trudnej sytuacji, jaką jest powódź. Do dzisiaj oczywiście walczymy ze skutkami powodzi, głównie gmina Czechowice-Dziedzice, gmina Bestwina, gmina Wilamowice, moja gmina Jasienica, gdzie było najwięcej zalań, najwięcej potrzeba wsparcia i to wsparcie jest. I nasze samorządy wspólnie razem z tymi jednostkami, z mieszkańcami, no jakoś sobie radzą. Ale to nie wystarcza, musi być pomoc rządowa. Ta pomoc doraźna, słyszymy, że jest w kwocie w tej chwili do 10 tysięcy złotych. No i słyszymy, że to wsparcie będzie na poziomie 100 tysięcy czy 200 tysięcy złotych. To oczywiście są środki absolutnie niewystarczające. Pan minister Grzegorz Puda mówił o tej powodzi czerwcowej, ale ja tylko przypomnę, że w 2010 roku oszacowane straty powodziowe były na kwotę 12,5 miliarda złotych. Dzisiaj słyszymy od premiera Tuska, że to będzie kwota 2 miliardów złotych. Oczywiście te środki absolutnie są niewystarczające, stąd też Klub Prawa i Sprawiedliwości złożył do Sejmu projekty ustaw, które wspomogłyby nie tylko powodzianów z naszego regionu, ale w całej Polsce. Mówimy o pomocy doraźnej do 24 tysięcy, ale też jeśli chodzi o odbudowę infrastruktury zarówno samorządowej, jak i też wsparcia dla osób fizycznych. Musi to być już wsparcie bezpośrednie, czyli wszystkie środki powinny być skierowane na pomoc bezpośrednią. Dzisiaj 100 tysięcy, 200 tysięcy złotych jest absolutnie niewystarczające i stąd też propozycja, aby te środki były w pełnej wysokości rekompensowane dla osób fizycznych, a dla samorządów w kwocie 95% ponoszonych kosztów. Oczywiście absolutnie nie proponujemy to, co usłyszeliśmy z przedstawicieli rządów, że to mają być pożyczki nisko oprocentowane. To jest absolutnie skandaliczne, skandaliczne propozycje, dlatego mówimy, że jeśli chcemy pomóc osobom, to muszą to być wsparcie na poziomie kilkudziesięciu, a może nawet kilkuset miliardów złotych, bo takie środki będą potrzebne w skali kraju na pomoc dla powodzian. Czekamy na te środki w naszym regionie jeszcze z czerwca nie mamy. No są zapowiedzi, że będzie pomoc w tym roku, w tej powodzi, tego wsparcia oczywiście nie ma. No i co myślę też jest ważne, żeby tutaj szczególnie pod starostwem powiatu bielskiego powiedzieć o tym, co no tutaj się dzieje na poziomie samorządów. Pamiętamy, w 2010 roku przyjechał premier Tusk do naszego regionu, pouczał samorządowców, że myśmy wam wójtów nie wybierali. No dzisiaj widzimy, że bez tych samorządowców no byłyby o wiele większe szkody i większa tragedia. Teraz obserwujemy to w województwie dolnośląskim. To była kwestia związana ze dwoma samorządami, gdzie premier Zarządził, że zarządzaniem kryzysowym odsuwa tych samorządowców od działania. No, myślę, że jedną z przyczyn jest to, że ci samorządowcy prosili, nawoływali przed kamerami o pomoc po prostu, o wsparcie. Tego wsparcia nie było, stąd premier podjął decyzję, że trzeba tych samorządowców zmienić, odwołać, w sensie takim, że nie zarządzają w tych samorządach. To są stronie śląskiej Lądek Zdrój, ale że będzie za nich zarządzał przedstawiciel służb mundurowych. No zobaczymy z jakim efektem. No my się cieszymy, że premier do nas nie przyjeżdża, bo tylko z tego tytułu były kłopoty, a nie było żadnej pomocy. Dziś oczekujemy, że marszałek Hołownia zwoła posiedzenie Sejmu, czy na najbliższym posiedzeniu Sejmu podda pod proces legislacyjny propozycję Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, gdzie jest cały pakiet rozwiązań dla tych, którzy utracili swoje mienie, dla samorządów, dla tych wszystkich, którzy tego wsparcia dzisiaj potrzebują.
Szanowni Państwo, wielki kataklizm, tragedia setek tysięcy Polaków rozpoczyna się od czego? Od tego, że wszyscy powinniśmy być na to gotowi. Ostrzeżenia IMGW, ostrzeżenia Czesi mówią, że nadchodzi wielka fala, będzie wielka powódź. Instytucje europejskie mówią, że system Kopernik mówi wprost, przygotujcie się na wielką wodę. Wtedy na scenę wchodzi premier polskiego rządu Donald Tusk i mówi, że nic wielkiego się nie wydarzy, prognozy nie są takie złe. Przychodzi wielka fala i zaczyna się co? Zaczyna się ratowanie nie Polski, tylko ratowanie wizerunku premiera i polskiego rządu. W tej chwili trwa cały czas akcja bardziej PR-owa niż pomocowa. Doskonale wiemy, słyszymy to od strażaków, słyszymy to od służb funkcjonujących, którym bardzo nisko się kłaniam. Wszystkim strażakom, wszystkim policjantom, żołnierzom, wszystkim Polakom, którzy walczą z żywiołem. Słyszymy, że o wielkim chaosie i wielkich problemach. Ale jesteśmy tutaj po to, żeby mówić o konkretach, a o konkretach, konkrety my już przedstawiliśmy, złożyliśmy pismo do marszałka Sejmu, o tym już mówił pan minister Stanisław Szwed, żeby zwołać natychmiast posiedzenie Sejmu. Przedstawiliśmy konkretne propozycje ustawowe, które będą wspierały i wesprą natychmiastowo Polaków. Tutaj pan minister Grzegorz Puda powiedział wprost, oczekujemy na środki finansowe za poprzednią powódź. Jeszcze one nie wpłynęły na konta samorządów. Oczekujemy wprost teraz od polskiego rządu nie PR-owych zagrań, tylko konkretnych informacji, w jakie dni, w których, kiedy wpłyną pieniądze na konta powodzian, żeby mogli odbudować się przed zimą, żeby mogli ratować swój dobytek. Ja ze swojej strony chciałbym powiedzieć i podziękować wszystkim Bielszczanom, wszystkim mieszkańcom naszego regionu za ogromne wsparcie i pomoc. Chciałbym powiedzieć o tym, że we wszystkich naszych biurach poselskich, w biurach parlamentarnych zbieramy również dary. Jeżeli ktoś nie chce pomóc, chce się włączyć w tą pomoc dla powodzian, może przyjść do nas, może zostawić te dary, będziemy je w sposób skumulowany przekazywali tym osobom, które tej pomocy najbardziej potrzebują. Z przykrością muszę też powiedzieć, że no teraz też w naszym regionie no mamy przedstawicieli, bardzo ważnych przedstawicieli polskiego rządu. Jakoś od momentu, kiedy no padła informacja, wprost informacja, że idzie wielka woda, zaginął, nie potrafię nigdzie w mediach odnaleźć wiceministra odpowiedzialnego w Ministerstwie Infrastruktury za Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej, odpowiedzialnego za gospodarstwo Wody Polskie, odpowiedzialnego za to, co jest w tej chwili, za te instytucje, które dzisiaj są bardzo istotne do tego, żeby walczyć z powodzią. Pan minister Przemysław Koperski, pamiętam, jak był aktywny, jak był w opozycji, biegał z kamerą i szukał węgla na składach, biegał po mediach i mówił, że ta rtęć w Odrze wszystkich zatruje, czy ta rtęć i Odrę trzeba ratować, a osoby za to odpowiedzialne dymisjonować. Dzisiaj od kilku dni zaginął. No nie wiem, czy jest na L4, czy jest na wakacjach. Trudno mi powiedzieć. Warto by było, żeby tak ważni przedstawiciele polskiego rządu jednak działali, a to jest przedstawiciel naszego regionu. Mieszkańcy mu podziękowali za jego działalność, nie wybierając go do polskiego parlamentu. Dzisiaj zaginął. Też nie widzę jakiejś wielkiej aktywności drugiego naszego parlamentarzysty, którego przedstawiciel Polski 2050, pani minister Kloska, jest reprezentantem polskiego rządu. Opowiada bardzo, bardzo bulwersujące rzeczy. Mówi, że powodzianom będzie pożyczała pieniądze na niski procent. No coś skandalicznego. Też pan poseł Suchoń, znany z tysięcy wypowiedzi w polskim parlamencie jako opozycja, dzisiaj w sytuacji kryzysowej znowu zaginął. Nie widzę jego aktywności, przestał być szefem klubu, nie widzę go apelującego o to, żebyśmy szybko się spotkali w polskim parlamencie i mogli przeprocedować ustawy pomagające Polakom. Co jest niezwykle istotne, że to jest parlamentarzysta ważny też dzisiaj, bo jest szefem Komisji Infrastruktury, która również jest tutaj kluczowa w kontekście działań parlamentarnych i pomocy powodzianom. Jeszcze raz, szanowni państwo, serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy pomagają. To, co powiedział minister Szwed, z jednej strony cieszę się, że tutaj szopek medialnych nie odprawia premier Tusk. Mam nadzieję, że mieszkańcy są świadomi tego, co się dzieje. Dziękuję tym, którzy pomagają, tym, którzy chcą jeszcze nam pomóc. Zapraszam do naszych biur poselskich i apeluję z tego miejsca jeszcze raz. Chyba dzisiaj jest w Turcji pan marszałek Hołownia, zamiast zwoływać posiedzenie Sejmu, żeby na najbliższym posiedzeniu, jeżeli tego wcześniej nadzwyczajnego nie zwoła, przeprocedować ustawę, która wprost pomoże wszystkim powodzianom, przedsiębiorcom, osobom prywatnym, samorządom, jak i również rolnikom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, są z nami oczywiście również radni powiatu bielskiego, którzy są takimi pierwszymi Kontaktowymi osobami, jeżeli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość.
Jest nieco gorzej na sołectwach w stosunku do tego, co było w 10, nieco lepiej w centrum. W tej chwili niestety nie wszystkie drogi są jeszcze przejezdne. Ciągle odnogi Waryńskiego są zablokowane. Mam nadzieję, że w przeciągu najbliższych 24 godzin ta sytuacja się zmieni. Jeszcze w kwestii sytuacji Czechowic-Dziedzic wiemy, że to jest około 500 budynków zalanych, podtopionych. Póki co wpłynęło do OPS-u, to jest stan na godzinę 10 dzisiaj rano, 178 wniosków o wypłatę. I tutaj zatrzymam się na chwilę, bo to kwestia, myślę, najistotniejsza. Dzisiaj w Czechowicach Rada Miejska ma posiedzenie, sesję specjalną właśnie w temacie odszkodowań. To posiedzenie musiało być zwołane po to, aby można było te odszkodowania wypłacać jak najszybciej mieszkańcom. Ale są takie samorządy w Polsce, w województwie dolnośląskim, które praktycznie rzecz biorąc w tym momencie nie funkcjonują, no, ze względu na sytuację powodziową. Tamci samorządowcy nie mogą zwołać sesji specjalnej, nie mają nawet gdzie, są zajęci zupełnie innymi rzeczami. I tutaj tym bardziej istotna byłaby rola rządu, rola parlamentu, aby móc jakąś specustawą po prostu odciążyć samorządy od konieczności uchwalania takich bypassów, że się wyrażę, prawnych, żeby można było pieniądze wypłacać. Także tu mój apel jako samorządowca właśnie także do marszałka Hołowni, aby jak najszybciej zwołać posiedzenie Sejmu, aby wznowić tą dobrą współpracę rządu, samorządu, parlamentu, która miała do tej pory miejsce, no, po 13 grudnia niestety już nie. Dziękuję bardzo.
W pierwszej kolejności chciałbym podziękować wszystkim służbom ratunkowym, Państwowej Straży Pożarnej, a przede wszystkim ochotnikom, którzy naprawdę spisali się na medal. Od samego początku tej powodzi byli jako pierwsi na miejscu i wszystkim pomagali. Mamy ponad 300 budynków zalanych w naszej gminie. Czekamy teraz na pomoc, jaką dostaniemy tutaj ze strony państwa. Mam nadzieję, że ona nadejdzie jak najszybciej. Dziękuję.
Dziękuję za głos. Szanowni Państwo, jestem mieszkańcem Czechowic-Dziedzic. Osobiście też dotknęła mnie ta tragedia, ponieważ mam ogródki działkowe na działce Lotos, i która jest po prostu zalana. W tym momencie jeszcze trwają prace, które mają na celu odpompowanie wody. Niestety te tereny były tak zalane, że to było, jak starosta ocenił, około 80 hektarów zalewu. Oczywiście też bardzo Bardzo ubolewam nad tym, że ta pomoc po prostu się tak ociąga. Liczę jako mieszkaniec też na jakieś środki rządowe. Oczywiście gminy też powinny coś dostać w tym momencie. No i jedna kwestia jest taka, że należy w mojej ocenie oprócz tej pomocy jak najszybciej usprawnić wały przeciwpowodziowe, pogłębić koryto rzeki lub je poszerzyć, ponieważ nie wiemy, jak następna powódź się zachowa i jak szybko przyjdzie, ponieważ te zmiany klimatyczne są dość drastyczne i rzeczywiście następują coraz większe powodzie i podtopienia. Mam nadzieję, że Wody Polskie zorientują się w sytuacji i usprawnią swoje działania, ponieważ one są właścicielami rzek.
Szanowni Państwo, na początku serdeczne podziękowania dla wszystkich strażaków, dla strażaków Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczej Straży Pożarnej, a także strażaków, którzy zostali ściągnięci do naszego powiatu z całego województwa i ościennych powiatów. Na chwilę obecną w gminie Bestwina skończył się już alarm przeciwpowodziowy, mamy utrzymane pogotowie powodziowe, tylko i wyłącznie właśnie w gminie Czechowice-Dziedzice są jeszcze prowadzone działania na ulicy Wareńskiego, Wodnej czy Wierzbowej. Natomiast jeżeli chodzi o gminę Bestwina i gminę Wilamowice, to tam sołectwo Bestwinka i sołectwo Dankowice w gminie Wilamowice zostały najbardziej ucierpiały. To jest również łącznie kilkaset domów zalanych. Oceniliśmy, że stan wody, czy poziom tej wody z tych lokalnych cieków był około 30 cm, proszę Państwa, wyższy niż w roku 2010 czy 1997. Dlatego na całe szczęście w pogotowie, które wprowadzono w powiecie bielskim, spowodowało to, że mieliśmy opróżnione zapory zarówno w Porąbce, jak i w Goczałkowicach. To z kolei spowodowało, że główne cieki no nie miały takiego poziomu i zalewały nas lokalne potoki. No ale tak jak mówię, na chwilę obecną sytuacja w gminie Bestwina i w gminie Wilamowice jest opanowana. No w tej chwili czekamy na pieniądze zewnętrzne, bo żaden samorząd no nie jest w stanie udźwignąć inwestycji wielomilionowych. No, słyszeliśmy przed chwilą, proszę Państwa, to jest jeszcze taka ciekawostka, słowa pani poseł, która jest obecnie w koalicji rządzącej, a zaszczyciła nas swoją obecnością na sesji, że pierwsza kroplówka z pieniędzmi ma wpłynąć 15 października. No, wniosek pana starosty był taki, że my tych pieniędzy potrzebujemy już teraz, no, a nie za miesiąc. Dziękuję bardzo.
I jeszcze jeden temat, szanowni Państwo, już kończąc ten temat, a rozpoczynając dyskusję na temat tego, co dzieje się w naszym kraju. Otóż chciałem serdecznie podziękować w imieniu własnym, w imieniu wszystkich, którzy brali w tym udział, wszystkim tym, którzy zaangażowali się w zbiórkę podpisów Pod tak zwanym Tak dla rozwoju wiemy doskonale, że wczoraj na ręce pana marszałka zostało złożonych prawie 200 tysięcy podpisów. Przypomnę, wymagana liczba podpisów to 100 tysięcy, a więc wielkie zaangażowanie wielu osób, które brały czynny udział w tej zbiórce. Z naszego regionu, samego tylko Bielska Białej i okolic, to ponad 2000 podpisów. Koordynatorem tego projektu w naszym regionie był pan radny Wojciech Leśny. No, my jako parlamentarzyści oczywiście również zaangażowaliśmy się w tą akcję. Każdy mógł w naszych biurach poselskich również pobrać formularze, podpisać się i złożyć je czy u nas, czy bezpośrednio w stowarzyszeniu. I liczymy na to, że marszałek Hołownia zaraz po tym, jak wróci z zagranicznych wojaży, zajmie się zarządzaniem naszym parlamentem, zajmie się zarządzaniem państwa i również w ramach tego, czego nie robi, a powinien robić, czyli w ramach przeprowadzania projektów ustaw, które trafiają z rządu, który ich też nie przygotowuje, ale chociaż tą jedną, która została poparta przez 200 tysięcy obywateli polskich, zajmie się na jednym z najbliższych posiedzeń. Pan marszałek ma na to 3 miesiące. Liczymy na to, że zgodnie z tym, co zapowiadał, wszystkie projekty obywatelskie będą mogły trafić pod obrady Sejmu. Liczę na to, że znajdziemy większość, która poprze przygotowany przez nas projekt ustawy dotyczący tego, aby projekt Tak dla CPK, czyli Centralnego Portu Komunikacyjnego, dotyczącego również naszego regionu, bo przecież jedna ze szprych miała docierać do Bielska Białej, aby miał swoje odzwierciedlenie w pracach parlamentarnych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.